Szanowni Państwo, 6 grudnia 2025 roku startujemy z piątą edycją akcji Wypożycz Choinkę. Startujemy, czyli na naszej stronie internetowej będziecie mogli Państwo wybrać swoją wymarzoną choinkę, którą możecie wypożyczyć od nas na święta.
Te wszystkie pieniądze zebrane z tej akcji są przeznaczone dla Ostoi na szpital dla jeży w letniej odchowalni, którą zrobiliśmy w zeszłym roku.
Z zeszłorocznej akcji Wypożycz Choinkę wybudowaliśmy letnią odchowalnię dla jeży. Aktualnie mamy tutaj 15 jeży. Bardzo cieszymy się z tego pomieszczenia.
I bardzo Was zachęcamy do udziału w tej akcji. Liczymy, że w tym roku uda nam się pobić kolejny rekord zarówno frekwencji, jak i środków, które udało nam się zebrać, dlatego że cel, na który zbieramy te środki, jest bardzo szczytny i chcemy, aby tym zwierzętom po prostu pomagać jak najlepiej potrafimy.